Siema, jestem Tymek, to druga część quizów o Brawl Stars. W tamtej tej nie dokończyliśmy jednego quizu i nie zdążyłem się pożegnać, ale kontynuacja tego quizu, ile wiesz o Brawl Stars. I pamiętajcie o zasubskrybowaniu kanału z dzwoneczkiem, bo lecimy po 25 subskrypcji. Na 25 subskrypcji gram w Minecrafta. A my już kontynuujemy quiz. Jaką nagrodę dostajemy po zdobyciu 11 tysięcy pucharów? Oczywiście, że Megaboxa co 1000 dostaje się za 5000, za 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 i 14 tysięcy, więc zaznaczamy Megabox. Co jest? Megaboxa dostajemy! Dobra, muszę to sprawdzić, więc widzimy się już w Brawl Stars. Dobra, idziemy zobaczyć. 9500, 10 tysięcy. Co? Co? To jest... Co za... Co to jest? Ja myślałem... Nie! <laughs> Oszukali mnie. 300 monet dostaje się za 11 i 13 tysięcy. Ja mam obecnie 9116, no więc po prostu nie wiedziałem, że za 11 tysięcy i 13 tysięcy dostaje się 300 monet. O kurde. Dobra, ale idziemy. Dobra, idziemy już na quiz, więc widzimy się, pstrykam. No dobra, po prostu nie wiedziałem, nie od tej zagadki, ale już trudno. Która z wymienionych postaci ma tylko podstawowy skin? Trochę nie rozumiem tego, ma tylko podstawowy. Kurde. Ja nie wiem, chyba Spike czy Kruk? Ej, zaznaczmy Kruk. Nie, Rosa! Podstawowy skin. Rosa nie ma skina. Okej, już trudno. Co ile czasu zmienia się eventy? Jak to? Ej, co jest? Jak to 5-4 godziny? Zaznaczam 7 godzin. Co 6 godzin? Co? Ja myślałem, że co 12 lub 24. O kurde. Ile aktualnie znajduje się postaci w Brawl Stars na ten miesiąc to 27. Dobrze. Ile kosztuje podwajacz 1000 żetonów w sklepie?
Okej. Ale 1000 żetonów to kosztowałoby 250 klejnotów za 1000. Nazwa którego z brawlerów jako jedyna jest przetłumaczona na język polski? Ja Rosa. Rosa. Jak? Co jest? A, myślałem, że po polsku napisane, ale to jest dziwne. Ja zaznaczam Rosa, zaznaczam jako Frank, ale i tak Kruk. O Jezus, nie wiedziałem. Jakie obrażenia zadaje zielona mgła w trybie Showdown? 1000 HP oczywiście. Ile trybów występuje w Brawl Stars, nie licząc tych, za które płacimy event ticketami? A, to łatwo, tylko muszę upewnić się. Showdown, Gem Grab, nagroda, oblężenie, zadyma i napad. Czyli 6. Tak? Dobrze. O, to są zdjęcie, które widzicie z animacji w Brawl Stars. W której skrzynce jest największa szansa na trafienie postaci? Oczywiście w każdej skrzynce jest taka... Jakie oszustwo! Jeszcze ten mem! Co jest tą grą? Po pierwsze, jakby nie było tej odpowiedzi, to bym zaznaczył, że za megaboxa, a wiem, że w każdej skrzynce są takie same szanse, tylko więcej itemów bonusowych, więcej pointsów i więcej monet. No dobra, już trudno. Za zdobycie ilu pucharów w Trophy Road odblokujemy tryb Showdown. Oczywiście, że za 30. Zaznacz się, dobrze. Która postać, używając swojego ulta, wyskakuje w górę? Oczywiście. Ej. Zaznaczę Piper. O, dobrze. El Primo też skacze w górę, ale już trudno. Ile gwiezdnych punktów dostajemy za zdobycie 300 pucharów na danej postaci? Ale poczekaj, jeszcze raz. Ile gwiezdnych punktów dostajemy za zdobycie... A, to proste, 200. Bo akurat oglądałem swoje filmiki na YouTubie i widziałem, że filmik jeden, co mam 14 rangę na Shelly, 3 pucharów mi brakowało. O, i akurat jakoś Jakoś było tam, było 15 ranga i 200 star pointsów. Ale idziemy dalej. Co ile czasu dostajemy nowe 200 żetonów do zdobycia? Co 2 godziny oczywiście. Jak co? A, no tak, o Jezus. Myślałem, że co 2 godziny. Pośpieszyłem się. Dobra, teraz się nie spieszymy. Która z wymienionych postaci dostała nowego skina na Boże Narodzenie, który był dostępny przez jakiś czas? Dynamike, Poco, Jessie czy Mortis? Oczywiście, że Dynamike. Okej, lecimy dalej. Ile postaci możemy odblokować do zdobycia w danej liczby pucharów? Okej. Na 8, 8. To chyba 7 czy 8. Czekajcie, 7. 8, o Jezus! Nita, Colt, Bull, Jessie, Brock. A ja myślę, o Jezus, ja się nie pamiętam, kiedy były daty aktualizacji, dlatego nie wiedziałam o Tiku. O Jezus, o Clash of Clans, Clash Royale. Tutaj po lewej, druga po lewej nie znam. O, to jest, co to było za gra z tym kurczakiem? Nie pamiętam. Beach na pewno nie. Ale który brawler nie pasuje do pozostałych? A, okej. Słuchajcie, muszę pomyśleć. Rosa. Jak Tara? Wszystkie A, ja myślałam, że które mają opcję rzucania. O kurde. Ile maksymalnie może wyskoczyć gemów z generatora na środzie w gemgramie? Może maksymalnie 29. O, podał jeszcze link do tego. Jakie to słodkie. Ale widziałem też o Smile Slowa. Ile musimy zapłacić za 300? O, to akurat proste. Chciałem to kupić, ale zrezygnowałem z tego. I na koniec coś prostego. Jaką szansę mamy na trafienie Star Powera w Megaboxie? Oczywiście, że to jest 1%. Dobrze. Dobra. Możemy jeszcze jeden quiz zrobić. Jak nie zdążymy tego quizu w tym odcinku, to po prostu zrobimy na trzeciej i ostatniej części tego. Dobra. Szukamy jakiegoś quizu. Za jaki czas... Ej, możemy w sumie zrobić, za jaki czas trafisz legendę. No dobra, fajny quiz. Znaczy szanse. Za ile czasu trafimy legendę. Ciekawe, ale jak to zgadnie, to nie wiem co. Robię 10 odcinków w jednym dniu. Umowa. Ile masz pucharów? Plus 5000. O, ładnie wyglądają te wszystkie znaczki. Zaznacz się 5000 plus 5.
Ale nie, ja nie mam, nie mam! O, dobrze, da się zrobić. Czy trafiłeś jakąś legendę? Tak, ale dawno temu tak kupiłem, nie do. Tak, nawet niedawno. Trochę mam takie lagi jakby coś. Czy wydajesz prawdziwe pieniądze w Brawl Stars? W ogóle. Naciskam w ogóle. No, naciśnij się w ogóle. Nie wydam jeszcze ani grosika na Brawl Stars. Daję tylko gemasy, które zdobywam w skrzynkach. Proszę, zaznacz się. Proszę. No ja proszę. Jest. Kiedy zaczyna mnie już wnerwiać całkiem. O, już, dobra, tak zostanie. Kiedy ostatnio zadymiarze ze skrzynki? Niedawno. Ostatni zadymiarz to był kruk. Z jakiej skrzynki trafiłeś najwięcej zadymiarzy? Oczywiście, że z Brawlboxa. Czy brakuje ci wielu zadymiarzy? Nie. A niedługo będzie brakowało mi czterech, bo dojdzie ta nowa postać. Zaznaczyło, zaznaczyło. Ile masz legend Brawl Stars? Jedną. Wszystkie trzy dziwne. I ostatnie pytanie, jaka jest twoja ulubiona? Okej. Kiedy droga? Mam nadzieję, że jutro. Proszę, proszę, proszę. I to niesprawiedliwe. Nie. Dropnie mi się dżin. Coś czuję. O, co to za lagi są? O Jezus. Dobra, a ja się już z wami żegnam. Zasubskrybujcie mnie na YouTube i zostawcie łapkę w górę pod tym odcinkiem. I zaraz zaczynam nagrywać kolejny odcinek quiz w Brawl Stars. No i ja się z wami żegnam i pa pa!